Nazywam się Jolanta Oktaba-Roguska. Wracam z cudownej imprezy w Miejskim Domu Kultury, z imprezy powiatowej pod patronatem pana starosty i pana burmistrza miasta Wołomina, wierszem i sercem malowane, w której sama miałam wieloletni udział. I dlatego napełniona tymi najlepszymi dobrem, czyli sercem, kolendami, życzę wszystkim mieszkańcom Wołomina dużo zdrowia, pogody ducha, rodzinności, serdeczności i żeby nie zapomnieli Państwo o tym, co jest najważniejsze, czyli właściwie serce w rodzinie dla najbliższych osób, dla znajomych. Wszystkiego dobrego na nowy rok dwa tysiące trzynasty.
Nazywam się Krystyna, życzę wszystkim w rodzinie zdrowia, radości, spokoju, cierpliwości, wytrwałości w tym nowym roku.
Składam życzenia wszystkiej, całej rodzinie i wszystkim znajomym z Wołomina.
Nazywam się Irena Rybak, jestem mieszkanką Wołomina. Z okazji nadchodzącego Nowego Roku chciałabym wszystkim mieszkańcom życzyć spokoju, jak najmniejszej ilości trosk. No, całemu krajowi też, żeby było wszystko dobrze, żeby ludzie jeden dla drugiego stał się przyjacielem.
Chciałbym złożyć wszystkim mieszkańcom naszej gminy i naszego miasta najserdeczniejsze życzenia noworoczne, dużo zdrowia, radości, szczęścia, pogody ducha i mam nadzieję również, że tegoroczne inwestycje, infrastruktura sportowa, turystyczna, rekreacyjna, Biały Orlik, boiska, sala gimnastyczna, drogi, chodniki, ale również te, które realiz- będziemy realizować w przyszłym roku, spowodują, że będzie Państwu w naszym mieście i gminie żyło się lepiej. Dziękuję bardzo.
W nowym roku, dwa tysiące trzynastym, chciałam złożyć mieszkańcom Wołomina życzenia, żeby następny rok był lepszy od poprzedniego. We wszystkim.
Nazywam się Wanda Nowak, była nauczycielka Liceum Ogólnokształcącego w Wołominie. Chciałam złożyć jak najserdeczniejsze życzenia w związku z Nowym Rokiem dla wszystkich mieszkańców Wołomina i dla swoich byłych uczniów również życzę zdrowych, wspaniałego Nowego Roku.
Dzień dobry, nazywam się Patryk Błędowski, jestem mieszkańcem Wołomina i życzę Państwu wszystkiego dobrego w ten nowy rok, ciepła, radości, udanego Sylwestra i w ogóle wszystkiego najlepszego na ten nowy rok dwa tysiące trzynasty.
Z okazji zbliżających się świąt oraz Nowego Roku chciałabym życzyć wszystkim swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie jak najlepsze życzenia i żeby ten rok był następny był dużo lepszy niż obecny.
Na imię mam Elżbieta. Chcę życzyć wszystkim wołominiakom, aby nie, tej zimy nie doznali e, mrozu i, i żeby naprawdę było im ciepło, ciepło, jeszcze bardziej ciepło, nie, żeby nie było bezdomnych. Wszystkiego, no, wszystkiego najlepszego z Nowym Rokiem, żeby ten rok był jeszcze lepszy, jak najbardziej, żeby to miasto się rozbudowywało. I robimy dużo, dużo ciekawych rzeczy jeszcze, oby było więcej.
Cześć, z tej strony Rafał. Jeżeli mnie oglądacie, to widocznie końca świata nie było. dwudziestego pierwszego grudnia. Z okazji nadchodzącego nowego roku chciałem życzyć wszystkiego najlepszego, e, udanej imprezy, e, dużo szampana, bezpiecznych, e, bezpiecznego nowego roku. Wszystkim moim bliskim, znajomym, przyjaciołom e, i dziewczynie.
Cześć, nazywam się Paulina.
Cześć, jestem Angelika.
Z okazji nadchodzącego nowego roku dużo zdrowia, szczęścia, przyjaźni
radości, miłości, uśmiechu, i wszystkiego co najlepsze.
Okazji nowego roku życzymy Wam zdrowia, szczęścia i dużo miłości.